Zapytaliśmy pięciu mężczyzn, kiedy ostatni raz płakali i dlaczego.
I kiedy pan ostatni raz płakał i z jakiego powodu?
Chyba jak mój dziadek umarł.
Rozumiem. Tak. Bardzo mi przykro. Jak poradził sobie pan albo jaką radę by pan dał osobie, która teraz w tym momencie musi właśnie sobie radzić z tym bólem, z którym pan się wtedy borykał?
No po prostu dopuścić może ból.
No ja pamiętam, jak na jakimś filmie.
Na jakimś filmie.
No, może 2 dni temu.
<laughs> Jasne, super. Czy mężczyźni mają prawo do płaczu?
No, jak najbardziej.
A czy może pan się podzielić z tym, kiedy pan ostatni raz płakał i z jakiego powodu?
Nie wiem, jakiś wrażliwy moment, chociażby nawet film, to można uronić łzy.
Szczerze mówiąc, to nie pamiętam, ale... Naprawdę nie pamiętam, ale też jestem taką osobą, że raczej tego nie robię, ale mają prawo oczywiście.
Aha, czyli na co dzień pan jest z tych osób, która ukrywa raczej ten płacz.
Raczej tak, ale nie to, że ukrywa, tylko po prostu denerwuje się w inny sposób.
W momencie, w którym córka też płakała, miała jakiś problem, taki dosyć swój psychiczny.